Temat zdrowego odżywiania jest cały czas na topie.
A więc postanowiliśmy zapytać naszych rówieśników, co najbardziej lubią jeść. Co najbardziej lubisz jeść?
Kebaby.
Nuggetsy lubicie jeść?
Cheeseburgera. Jakie wartości odżywcze mają fast foody? Chyba żadne.
To one mają wartości odżywcze?
Co? Jak sami słyszycie, dominują fast foody. Szybka żywność przygotowywana i spożywana byle jak i byle gdzie.
Co na ten temat powie specjalista?
Regularne spożywanie fast foodów prowadzi do otyłości, chorób nowotworowych, miażdżycy, chorób serca i wątroby, a przede wszystkim może uszkodzić mózg i prowadzić do depresji.
Chcesz cieszyć się pełnią zdrowia, mieć dobrą kondycję fizyczną, piękne włosy, skórę i paznokcie, smukłą sylwetkę i zawsze być w dobrym humorze? Wybierz zdrowe produkty regionalne. Pierogi z kaszą, miody, sery, domowy chleb, masło, mleko i jaja, kiełbasy i szynki produkowane przez gospodarzy.